Regionalny Zarząd Gospodarki Wodnej no, od jakiegoś czasu czynił starania w kierunku znalezienia środków finansowych na przygotowanie i realizację prac na potoku Ostra w takim bardziej kompleksowym zakresie niż tylko lokalnego usuwania skutków powodzi, czyli takich zabezpieczenia wyerodowanych brzegów. Udało nam się te środki pozyskać i na wiosnę tego roku podpisałem z Narodowym Funduszem umowę na siedem milionów złotych na opracowanie dokumentacji projektowej, a potem na realizację prac przez naj-, do końca roku dwa tysiące czternastego. Po podpisaniu tej umowy zorganizowaliśmy przetarg na wybór wykonawcy dokumentacji projektowej. Udało nam się wykonawcy wybrać. Jest to firma Akwedukt z Wieliczki. Siedzi tutaj pan prezes koło mnie, więc będzie możliwość jeszcze zadania pewnie paru pytań. I w terminie do końca maja dwa tysiące trzynastego roku ma przygotować dokumentację projektową, projekty budowlane pod uzyskanie wszystkich niezbędnych pozwoleń i decyzji administracyjnych, które umożliwią nam rozpoczęcie prac. Zakład, projekt obejmuje jedenaście kilometrów rzeki, czyli od ujścia do Wisłoki poprzez teren miasta, poprzez y, następnie teren gmin, aż do ostatnich zabudowań. Y, traktujemy sprawę y, kompleksowo. Ponieważ mamy akurat na potok Ostrą wyznaczone strefy zalewowe, w związku z tym mamy również możliwość w tej dokumentacji projektowej uwzględnić pewne działania związane z zabezpieczeniem przeciwpowodziowym miejsc takich newralgicznych i najbardziej dokuczliwych dla mieszkańców, i to również będzie w tej dokumentacji uwzględnione. Harmonogram realizacji tej dokumentacji jest taki, że w tym roku Państwo powinni nam przedłożyć coś w rodzaju koncepcji, a następnie ta koncepcja zostanie również przedłożona tutaj do zaopiniowania samorządowi, do naszej instytucji, do R Z G W, i po takim wstępnym uzgodnieniu zaczną być rozrysowane szczegóły techniczne i, no i projekt, tak jak powiedziałem, do końca maja ma się y, ukazać, być podstawą wystąpień o uzyskanie niezbędnych pozwoleń budowlanych. No i jeżeli uda nam się, wszystko, wszystko się powiedzie i, i terminy będą dotrzymane, no to w tym momencie zakładamy, że na koniec dwa tysiące czternastego roku temat Ostrej no, powinien być w znacznej mierze załatwiony, to znaczy cel, jakim jest osiągnięcie poprawy stanu ochrony przeciwpowodziowej i stanu koryta, stanu technicznego, to znaczy zabezpieczenia przeciwerozyjnego zarówno dna, jak i brzegów, będzie osiągnięty.